Sobotni spacer dość nieoczekiwanie zakończony.
No raczej tak, raczej tak. Sobotni dzień, poranek, człowiek idzie normalnie z zakupów i widzi taką małą niespodziankę, dwa spacerujące sobie dziki po osiedlu Północ, no to jest raczej niecodzienne. Niespotykane, nie?
To były dwa dziki, czy jakaś większa gromadka w sumie?
Coś słyszałem, że większą ilość ktoś widział, ale nie, chyba nie zarejestrował tego nikt, mi się wydaje.
Jak te dziki się zachowywały? Naturalnie, czy, czy, czy obawiały się jednak człowieka?
No powiem panu, że spokojnie, spokojnie. O dziwo bardzo blisko ludzi podchodziły. Nawet nikt się nie bał tego. Co się naprawdę zdziwiłem, jeżeli ktoś starszy zauważy jakiegoś dzika, no to raczej by tam gdzieś na bok se uciekł, nie? A tu starsza pani, która akurat w trakcie mojego nagrywania była, no to stanęła, popatrzyła i
Tak, tą panią widać na nagraniu właśnie. No widać, że dziki chyba w symbiozie zaczęły żyć w mieście.
no mi się wydaje, że tak i coraz częściej są widywane właśnie.
Jak pan myśli, jaka to może być przyczyna, że one się aż tak daleko zapuszczają?
Nie wiem, myślę, że może więcej się buduje u nas w mieście i po prostu jakoś może nie mają tego miejsca tam u siebie i dlatego przychodzą po prostu miejsca publiczne, tak? Jeszcze ludzie, którzy zaczynają dokarmiać, bo akurat była taka sytuacja, którą widziałem w niedzielę. Z parku miejskiego przeniosły się do, na osiedle znowu, no i ludzie po prostu nawet rzucali jedzenie z balkonów.
To nie pierwsze takie nagranie z Chrzanowa. W internecie można już znaleźć no, praktycznie całą kolekcję takich nagrań z dzikami właśnie w mieście.
Tak, tak. Ja to nagrywałem w sobotę i następnego dnia w niedzielę też poszedł film właśnie na Facebooka chyba bodajże i też jakaś tam osoba z bloku zaczęła nagrywać i też jedną sztukę właśnie widzieli na, na osiedlu Jordana.
Dziki pojawiły się w centrum Chrzanowa. Do tej pory występowały i zauważano je głównie na osiedlach typu Kąty. Natomiast no, w tej chwili faktycznie pojawiły się już w samym centrum. Ulica Broniewskiego, okolice Placu Tysiąclecia. Co dalej? No jest to problem. Dziki w środku miasta.
Moim zdaniem to nie jest problem, ponieważ jest to ogólnoświatowa tendencja. Dzika zwierzyna po prostu uznała y, miejsca zasiedlone przez ludzi jako dobre miejsce do życia i w pewnym sensie powinniśmy się cieszyć, że mamy tylko dziki, a nie na przykład niedźwiedzie.
Jak już zobaczymy takiego dzika, co właściwie powinniśmy zrobić?
No, z jednej strony jest recepta podana przez um, autora wiersza, że dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik ma bardzo ostre kły, kto spotyka w lesie dzika, niech na drzewo szybko zmyka. No ale to jest recepta leśna.
W przypadku miasta myślę, że warto zastosować się do recepty z balu na Gnojnej, czyli do dzika podchodzić z szacunkiem, bo się może skończyć źle. Najlepiej obejść szerokim łukiem, jeśli tylko jest taka możliwość. No a jeśli przyszedł pod klatkę schodową, to opóźnić wyjście do czasu, dopóty on sam dobrowolnie nie odejdzie.
Część osób traktuje dziki trochę jak maskotki w mieście, próbując dokarmiać je. No chyba to nie jest najlepszy pomysł, prawda?
To nie jest najlepszy pomysł dokarmianie, ponieważ dziki właśnie i inna dzika zwierzyna, duże zwierzęta wyszły z założenia, że po prostu w mieście żyje się wygodniej, między innymi ze względu na dostępność pokarmu. Zwykle kręcą się w pobliżu naszych miejsc, pozbywanie się odpadów, nawet jeśli są one niedostępne, no bo przecież liczy się sam zapach, aromat. No to jest tak samo jak my przechodzimy czasem koło jakiejś wielkiej, ładnej restauracji i, i nawet jak nie stać nas, czy nie mamy możliwości pożywienia się tam, że no to jednak czasami choćby tylko podelektować się zapachem.
Oprócz tego, że wysypiska śmieci, łatwo dostępne pożywienie, jest to zachęta dla dzików, co jeszcze może być taką przyczyną, że faktycznie te zwierzaki pojawiają się no, coraz bliżej ludzi?
Przyczyn migracji dzikiej zwierzyny z lasów do miast jest wiele. Jedną z nich uważa się właśnie kurczenie powierzchni lasów, te masowe wycinki, na przykład w sąsiednim Jaworznie, czyli u naszych bliskozachodnich sąsiadów, gdzie no trzysta hektarów lasu poszło pod fabrykę ekologicznego samochodu. No u nas także lasy się znacznie skurczyły. Zdania są podzielone. Niektórzy twierdzą, że to nie ma żadnego związku, inni, że ma związek. Ja na razie jednoznacznej, jakby to powiedzieć, diagnozy nie jestem w stanie wysnuć, ale jednocześnie zwraca się uwagę na inną rzecz. Mianowicie u dzików nastąpił coś w rodzaju baby boom, czyli po prostu lochy wydają więcej potomstwa w ciągu roku, nawet kilka razy niż jak jeden raz do tej pory. Czas, coraz to młodsze pokolenia loch wchodzą w wiek rozrodczy, no a pokarmu nie przybywa. W związku z tym choćby z tego powodu trzeba iść szukać nowych żerowisk.